Graf i Tobiasz po latach konfliktu między sobą niespodziewanie ogłosili koniec ich spiny. Czajnik informuje nas o swoich problemach zdrowotnych, a także ciężkości w prowadzeniu daily i co z tym dalej. Ospanno szczerze wypowiedział się na temat swoich zarobków i nowym kontencie na kanale. A na koniec mam dla was wiele więcej ciekawych tematów ze świata internetu. A na start dzisiejszych newsów mam dla was, no właśnie, niezbyt pozytywny temat. Gdyż widzowie, historia lubi się powtarzać i również zatacza koło i premiera G T A sześć zaliczy prawdopodobnie jeszcze jedno opóźnienie. Tak, wiem jak to brzmi, ale to już jest chyba jakiś totalny, największy mem wszechczasów. I mimo oficjalnego ogłoszenia daty dwudziestego szóstego maja przez Rockstar jako oficjalnej premiery i tego, kiedy ujrzy światło dzienne ta produkcja, to nie będzie to prawdopodobnie dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Przypomnijmy, że produkcja Rockstara wedle pierwotnych założeń miała radować graczy już w zasadzie w tym roku. Mianowicie twórcy poinformowali kilka miesięcy temu, że są zmuszeni przenieść debiut swojego hitu. Oczywiście głównym powodem takiej decyzji jest chęć stworzenia najbardziej ambitnego dzieła z całego swojego bogatego portfolio. Rockstar i Take-Two na każdym kroku podkreślają swoje ambicje i rozmach w kontekście szóstki. Ale jak to wygląda aktualnie? No, aktualnie miało to wyglądać w ten sposób, że G T A sześć miało trafić na konsolę w końcówce maja przyszłego roku. No, w opozycji do tych planów stoi słynny dziennikarz Tom Henderson, który może poszczycić się wieloma trafnymi przeciekami, które wielokrotnie znalazły potwierdzenie w rzeczywistości. Z pewnych powodów tego po prostu nie widzę. Liczne plotki to potwierdzają, zbyt ciężko skoordynować wszystkie prace i jest to po prostu niemożliwe. Henderson zwrócił również uwagę na wspomniane wcześniej ambicjonalne podejście tego studia, które zawsze na pierwszym kroku stawia perfekcję i wszystko, co z tym związane. To właśnie te czynniki mają wpływać na kolejny poślizg czasowy. A więc kiedy ma finalnie nastąpić premiera? No jest to szacowane faktycznie na przyszły rok, jednak bardziej na jego koniec niż ten maj. Konkretnie spekulacje sięgają października dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, więc nieco dalej. I oczywiście są to dalej nieoficjalne informacje, no nie od Rockstara, jednak dobrze wiemy, jak to wyglądało z opóźnieniami. Rockstar oficjalnie nas o nich informować totalnie nie lubi, a trochę ich już było. Generalnie na pewno jest to kolejna niezbyt przyjemna informacja dla chociażby twórców nagrywających content przez lata z G T A pięć, którzy od lat również wyczekują tej produkcji szóstki. W tym przypadku na przykład Kalucha, który po raz kolejny się zawiódł tą informacją, o czym poinformował nas na swoim Instagramie. Tak samo zresztą sytuacja wyglądała u Ospanno, ale o nim jeszcze dzisiaj będzie mowa w kontekście no nowości na jego kanale, które no są również związane tym, że G T A sześć dalej nie ma.
Ale dobra, przejdźmy teraz do nieco innego tematu. No zresztą w sumie no nie jest to również nic zaskakującego, bo MrBeast jak wrzuci film, no to najczęściej również u nas w newsach jest. No i właśnie, jak dobrze wiemy, MrBeast ma dość często wyjątkowe pomysły na swoje produkcje, w czym już wielokrotnie nas uświadamiał. Przykładowo odwiedzając ostatnio najdroższe bunkry świata, czy także ścigając się najszybszym autem świata z Gepardem. No generalnie było tego oczywiście o wiele, wiele, wiele więcej. No i teraz również można powiedzieć, że pojawiło się coś zdecydowanie, w sensie no właśnie wyjątkowego, ale zarazem kontrowersyjnego i dosyć ryzykownego, jednak zostało to przyjemne pozytywnie. Ale o co chodziło? Wrzucił on film, gdzie pewna dziewczyna, która występowała już u Jimmy'ego, została przykuta na trzydzieści dni do swojego ex-chłopaka kajdankami, z którym była przez kilka lat w związku, no i lekko mówiąc troszkę czasu się nie widzieli. Mimo tego faktycznie produkcja się udała, oglądało się to <laughs> dosyć ciekawie. Co prawda nie będę wam mówił, jak się zakończyła, ale mogę powiedzieć, że było zaskakująco i tak, dalej, no nie będę wam nic więcej spoilerować, bo znowu ktoś napisze komentarz, ale po co ty wspominasz wszystko, co w tym filmie? Po co, po co teraz nie mam po co tego oglądać? Widzowie, no, bo lubię, tak? Jednakże mogę powiedzieć tyle, że stawką całego wyzwania było aż dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów, a także dwa auta. No, poleciał kolejny spoiler. Nie będę tego wycinał, ponieważ jest to taka zachęta, taka zachęta. Bo sam fakt tego, że do wygrania mieli masę pieniędzy, ale zarazem osoba, która na przykład stwierdziłaby, że nie lubi swojego ex i ma do niego jakiś żal, no to mogłaby ogólnie zga- zgarnąć całą pulę, anulując jakby zadanie i po prostu <laughs> wychodząc z całą pulą, a druga osoba byłaby z niczym. Jednak, no, faktycznie taki troll nastąpił w tym materiale i nic więcej nie mówię, ale to musicie obejrzeć, bo uważam, że jest to faktycznie jeden z lepszych ostatnio filmów tego typu na MrBeasta kanale i to też widać po ocenach, zdecydowanie, a także wynikach tego filmu. Zresztą posłuchajcie, co piszą ludzie. To idealne połączenie radości, smutku, komedii i przypadkowości, prawdziwe kino. To było najsłodsze zakończenie, cały film był istnym rollercoasterem emocji, smutku, szczęścia, komedii, absolutne kino. I w sumie ten jeszcze jeden komentarz z ciekawszych pomysłów na pewno tutaj wypadł, również zabrał dużą ilość polubień. Podejmij wyzwanie, w którym znajdziesz trzy osoby uzależnione, jedną od palenia, jedną od picia i jedną od gier wideo. Niech wszyscy współpracują, aby sprawdzić, czy uda im się przetrwać bez nich przez trzydzieści dni. Ciekawa sprawa i w sumie byłby to naprawdę fajny i pozytywny materiał. Może kogoś by udało się odmienić i, że tak powiem, no od tego, od tego uzdrowić. Byłoby to mocne, takiego czegoś jeszcze zdecydowanie nie było. No a myślę, że Jimmy mógłby takie coś zdecydowanie zrealizować, choć nie wiem, może nie. Zobaczymy, to się okaże, ale na pewno sobie te komentarze czyta, więc być może kiedyś taką produkcję zobaczymy. No i oczywiście wtedy was o niej powiadomię. No a widzowie, jak już o powiadomieniach mowa, no to witam was w kolejnym odcinku newsowym. Naprawdę dosyć szybko, no bo dzieje się naprawdę dużo, dużo zaskakujących tematów, więc widzu, nie martw się, po wszystkich tematach cię drogą piękną oprowadzę, więc, więc tylko zostaw łapeczkę w górę, żeby było przyjemnie i przyjemniej tworzyło mi się kolejne newsy oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, żebyś to ty był na bieżąco ze wszystkim, co się dzieje w internecie. No a na tym kanale sam sprawdź, no po prostu będziesz. I dąż do grona osób, które oglądają newsy z subikiem z dzwoneczkiem, widzowie, no bo no, dużo osób z was jeszcze tego nie robi, ja to dalej widzę, to się nie zmienia, widzowie, choć dalej widzę, że więcej osób już przechodzi na lepszą stronę, to no jeszcze są osoby, które tego nie robią, więc zmień to, drogi widzu, subskrybuj i tak samo podbijaj film, żeby było przyjemniej i żebyśmy trafili na wysoki punkt listy pięknej naszej kochanej podbić, więc będzie mi miło. No i oczywiście standardowo, jak przypadło na nasze newsy, tutaj najnowsi obserwujący z mojego Instagrama, także jak też chcesz się również tutaj pojawić, to obserwuj mnie na Instagramie, linka złapiesz w opisie. No i teraz taki szybki update'ik, ponieważ w ostatnim filmie wywołała się dość duża burza, mianowicie opowiadaliśmy sobie o Fairoucie i jego przypadku, a w zasadzie to odejścia po tym, jak wrzucał przez ponad rok uploady starych filmów, często naprawdę słabo to robiąc, no bo no jest to brak szacunku do widzów, wrzucał kilkukrotnie te same filmy z tymi samymi wstępami, no wyglądało to kiepsko i okej, tutaj większość osób się ze mną zgadzało, ale co ciekawe, pod moim filmem znalazło się kilku twórców, którzy prawdopodobnie z Fairoutem wiedzą, co się dzieje, zresztą wy również mnie informowaliście o kilku sprawach, więc sobie to zupdate'ujemy. Mianowicie, na przykład Rost napisał: Fairout nigdzie nie zniknął, gadaliśmy dopiero co, żyje i pozdrawia. I tutaj chciałbym się wytłumaczyć, gdyż no mi chodziło głównie o to, że po prostu jako twórca zniknął, jako twórca się stoczył i chyba tutaj każdy się ze mną zgodzi, a o to, że żyje i pozdrawia, no to okej, no to chyba każdy wie, no w sensie domyśliłem się to po tym, że na przykład wrzuca normalnie relacje na Instagrama, ale co ciekawe, dużo z was osób mi pisało również, że robi on aktualnie dalej gry, dlatego też po prostu YouTube przestał być dla niego opłacalny stosunkowo z tym, ile może zarobić z gier na Robloxie. Jak mi również podsyłaliście, pewien kanał P L D Roblox, jest to jakiś właśnie kanał prawdopodobnie firmy Fairouta, a w zasadzie po prostu jego grach, o studiu. Dosyć ciekawa sprawa, bo tam również się pojawił, więc faktycznie nie do końca zniknął w stu procentach z YouTube'a, bo na tym kanale na przykład się pojawia. No i jak również mi pisaliście, wydał kilka naprawdę fajnych gier na Robloxie, więc no z tego również powodu wam o tym wspominam, no bo warto, abyście wiedzieli, że faktycznie no robi prawdopodobnie to, co lubi. I wiadomo, kwestia uploadów i słabego podejścia do widza pod tym względem dalej zostaje przeze mnie podtrzymana, dalej uważam, że jest to totalnie słabe jako twórcy, no ale jeśli chodzi o to w zasadzie, że no aktualnie działa sobie w ten sposób, to wypada mu tylko życzyć w zasadzie no powodzonka na tej drodze. Niech robi to, co zwyczajnie lubi najbardziej, bo tak jak wam mówiłem, sam temat dotyczył go jako twórcy, nie jako osoby prywatnie, a jest to ważna kwestia, której dalej zauważam, że wiele osób totalnie nie odróżnia. Kilku z was również w komentarzach pod ostatnim filmem pisało mi o powrocie Arturo, no i faktycznie takowy nastąpił, bo trochę go nie było, ale już do nas wrócił. Więc taka szybka informacja, mianowicie po miesięcznej przerwie zmienił trochę on swój wygląd i wrzucił również cotygodniowy film na swój kanał i prawdopodobnie również teraz będą one już wracały. Był to pierwszy film z życia w domu Friends, nie tak jak zawsze, youtuberzy nagrywają nocki, jak już mogliśmy kilka razy widzieć, tylko było to faktycznie pełnoprawne życie w domu Friends, w domu czajnika, dopóki go ktoś zwyczajnie nie przyłapał. No, film był naprawdę ciekawie zrobiony i jest na pewno wartym obejrzenia materiałem, szczególnie dlatego również, że gościem na tym filmie był Nathan z Gorzy, który dał też temu trochę charakteru. W sumie to nie trochę, a naprawdę bardzo. Na Instagramie również Artur dodał informację: chwilę mnie nie było, by przygotować sporo ciekawych rzeczy. Będę o nich opowiadał stopniowo, bo niektóre są ogromne i wywracające moje życie do góry nogami. Także można się domyśleć, że faktycznie jest grubo i trochę nowości dla nas ma. Ciekawy jestem, co to będzie, no bo Artur jest naprawdę mocnym twórcą i to trzeba przyznać. Teraz po raz kolejny opowiemy sobie chwilkę, dosłownie chwilkę o Minecrafcie, bo nastąpiła chwila, na którą pewnie wiele osób czekało od lat, no bo mowa o end update'cie, który był przez graczy wyczekiwany naprawdę przez długi, długi czas. No finalnie faktycznie trafił do Minecrafta, no tylko no, jako płatny dodatek na Bedrocku. I T G Mi ten dodatek generalnie sprawdził i ocenił. No w Endzie były biomy jak w Netherze, pojawiło się na przykład nowe czarne drzewo, nowe czarne drewno, biom grzybowy z nowymi grzybami, zamarznięty biom z ciekawym systemem odwzorowującym wodę i nowym drewnem. I w zasadzie no, no wielu tutaj informacji nie ma, w sensie no nie ma tu po prostu wielu zmian, raczej nie jest to coś, na co ludzie czekali, szczególnie również dlatego, że jest to płatny dodatek, jeszcze w dodatku na Bedrocku. No podsumowując, masa nowych drzew, biomów, ale wydaje mi się, że no nie ma co tutaj streszczać wszystkiego co do najmniejszego szczegółu, bo po prostu są to szczegóły. Dodatek też możecie sobie oczywiście ograć sami na Bedrocku i samemu posprawdzać sobie różne ciekawe rzeczy, jednak czy warto, no różnie ludzie to oceniają. Ten płatny addon wygląda, jakby ktoś pożyczył rzeczy z kilku innych darmowych modów na End do Javy. Może reklamują ten addon, żeby sprawdzić, co ludzie rzeczywiście chcą, co się im podoba, czego oczekują. Taki feedback. Ale coś w tym jest, apetyt rośnie w miarę jedzenia. Mojang zawsze narzekało na małe przychody z Javą Edition, bo grę kupuje się raz, ale gdy zobaczą, że ludzie są gotowi zapłacić za taki update, stworzą D L C. Robili to już do Minecrafta Dungeons, ale oni są bezczelni. Także jak sami słyszeliście, generalnie opinie no niezbyt pozytywne, ale faktycznie być może jest to jakiś test na graczach, może oczekują jakiegoś feedbacku, który powie im, w jaką stronę mają iść. No ciekaw jestem, co wy o tym sądzicie. No zdecydowanie nie jest to coś, na co wszyscy czekali, no i nie jest to ten end update, na który no większość osób czekała od lat. Piszcie w komentarzach. Teraz coś odnośnie Ospanno, jak również chwilę temu w newsach wam mówiłem, bo postanowił on poodpowiadać na pytania w osobnym filmie, czyli po prostu robiąc Q and A, w którym no nie gryzł się w język i odpowiedział naprawdę szczerze na wiele ciekawych pytań, na przykład to, ile zarabia z YouTube'a. No i właśnie, jak już jesteśmy w tym temacie zarobków, to Ospanno zdradził, że za tysiąc wyświetleń dostaje około dwudziestu złotych, czyli no gdy prostymi obliczeniami sobie matematycznymi to policzymy, robi on mniej więcej, na przykład w ostatnim miesiącu zrobił dwa przecinek jeden miliona wyświetleń z samych długich filmów, czyli około wyjdzie to nam czterdzieści tysięcy złotych z samego głównego kanału, jak chodzi o AdSense, czyli reklamy, wyświetlenia. Oczywiście trzeba tutaj doliczyć jakieś deale, których pewnie Ospanno trochę ma, więc no na pewno są to przeolbrzymie kwoty. Odpowiedział również, ile wyniósł go jego dom i za sam dom w stanie deweloperskim było to czterysta tysięcy, gdyż jak sam powiedział, kupił go w dość dobrym czasie, lecz teraz taka nieruchomość wyniosłaby go około siedmiuset albo ośmiuset tysięcy złotych, a na remont wydał kolejne czterysta tysięcy, no i łącznie wyszło za wszystko około miliona złotych, jak sam powiedział, mówił, że lekko nawet ponad, no grubo, no ale niestety aktualnie tyle te nieruchomości kosztują. Ale to co ciekawe, Ospanno również poinformował nas o tym, że chce nowości na kanale, a w zasadzie to zmian, bo jak sam mówi, ze względu na to, że G T A sześć zostało znów przesunięte, no i nie mamy co się spodziewać premiery w maju, no to Ospanno już po prostu nie ma co nagrywać i no nie chce mu się <laughs> już przyciągać tych serii, które no naprawdę są ciągnięte od lat i nie ma co ukrywać, ciężko wymyślić coś nowego. Większość rzeczy to jak sam już powiedział, odgrzewany kotlet i chce on zacząć trochę kontentu I R L i w zasadzie na głównym kanale już prawdopodobnie filmy z prawdziwego życia będziemy widzieć jedynie, a na tych kanałach gamingowych, które ostatnio nam zaprezentował, jak ten do Robloxa i chyba ten osobny jeszcze jeden do gier, no to tam prawdopodobnie będziemy zasypywani właśnie formatem gamingowym, więc G T A raczej u niego jeszcze będzie, G T A sześć no to na pewno, no bo większość twórców na pewno z tego będzie nagrywać, więc w zasadzie no nie do końca odchodzi od gamingowego kontentu, ale na pewno na głównym kanale będą niemałe zmiany. Jednak warto pamiętać, że Kaluch również takie zmiany wprowadza, na przykład z serią Campera, więc ciekaw jestem, jak to wyjdzie. Ospanno ponoć również ma się tam pojawić. Kebabiko mam, widzowie, jeszcze przed głównym newsem, nie? Z wojankami się nie powstrzymałem i wszystkie wypiłem, widzowie. Tak właśnie było. Minął jeden film, nawet nie. Ja już nie mam wojanków, a miałem, dobra, miałem ich dużo, tak? Ale dobra, widzowie, musiał nastać kiedyś ten moment. Co prawda, raczej chyba mało kto tego momentu by się spodziewał w tak losowym momencie <laughs> i no, no przede wszystkim w ten sposób. Ale tak, Graf faktycznie, jak po tytule zapewne widzieliście, czy po miniaturce, pogodził się z Tobiaszem i to już tak oficjalnie. Mianowicie zapewne niejednokrotnie słyszeliście niekoniecznie pozytywne wypowiedzi Grafa na temat Tobiasza, no bo, no, no bo na temat Grafa wypowiedzi ze strony Tobiasza to nie było, no bo ogólnie Tobiasz raczej po prostu nie wypowiada się prawie o nikim. Zresztą w poprzednich newsach mówiłem wam troszkę o tym, jak te wypowiedzi wyglądały. W zasadzie no również ostatnio na wywiadzie Graf o Tobiaszu trochę opowiadał o tym, czy żałuje na przykład pomocy w jego wybiciu, no ale w końcu mieli oni kiedyś bliski kontakt i to naprawdę bliski, jak chodzi o tworzenie treści oczywiście, i działali troszkę razem w dawnych latach na YouTubie. Lecz po tych latach negatywnych wypowiedzi, no bo trochę ich było, widać było, że są posprzeczani, no i raczej była wyczuwalna tutaj lekka spina między nimi, lecz nastąpił ten moment, wspólne zdjęcie na Instagramie z basenu na Złotej.
<laughs> Tak, wrzucili współtworzony post, który od razu zebrał masę pozytywnych komentarzy i gigantyczny zasięg, dopisując emotkę podania rąk, więc no to mówi nam w stu procentach jedno, że po prostu się pogodzili. Mianowicie sam post wygenerował wnet trzydzieści tysięcy serduszek już w pierwszy dzień po kilku godzinach, co jak na Minecraftowców na Instagramie, no to jest naprawdę świetnym wynikiem. I na przykład z komentarzy, no to Yoshi napisał pojednani z taką fajną emotką, Igorek szef klasa, to ja. <laughs> Obserwujcie mnie na Instagramie, linka macie w opisie. Koniec beki. No i nie ma spiny, taka emotka, szaraucik, pozdro dla ciebie, mordeczko. Tego się nie spodziewałem, ja też nie. Tyle lat ciszy, a wystarczyła wspólna kąpiel. Widzisz takich chłopaków na złotej czterdzieści cztery, co robisz? Ja bym do nich tam wbił, nie? To wiesz, zaproś mnie na złotą, w sensie, no... To i tak się nie wydarzy. No i od razu oczywiście pojawiły się także pytania o wspólne U H C. No ciekaw jestem, czy faktycznie coś planują, ale trochę mi się w to nie chce wierzyć. Ale myślę, że no, może coś być na rzeczy, jak chodzi o wspólny film, coś ten teges, jednak spotkanie było. Być może po prostu w celu wyjaśnienia tego lekkiego sporu i niewyjaśnionych spraw z dawnych lat, ale no przyjemny newsik, naprawdę dość zaskakujący i miło mi o tym wspominać. Także dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o końcu tego legendarnego konfliktu i ciekaw jestem waszych opinii w tym temacie. A partnerem mojego kanału jest craftmc kropka p l, czyli jedna z największych sieci serwerów Minecraft w Polsce. Znajdziecie tam masę przeróżnych trybów, bo aż ponad dwadzieścia, poczynając od Bedwarsów, Skyblocka, OneBlocka czy Chest P V P, kończąc na Box P V P, Anarchii, Dropie czy wiele, wiele, wiele więcej. Sprawdzajcie Discorda Crafta, aby wiedzieć o wszystkich nowościach i konkursach, gdzie możecie sobie zwyciężyć ranki. No a jeśli chcesz sobie je zakupić, to tylko na stronie craftmc kropka p l, wszystkie linki znajdziecie w opisie. A teraz przejdziemy sobie po raz kolejny do tematu czajnika. Tak, wiem, jest ich ostatnio dużo, ale u czajnika zdecydowanie nie dzieje się zbyt pozytywnie, bo ostatnio mówiliśmy sobie o kolejnym wypadku, tym razem jego brata, wcześniej o wypadku Ostrego, a jeszcze wcześniej o wypadku Justka. Powalone, no ale tym razem dostaliśmy film z dosyć nieciekawym tytułem, bo czajnik w tym tytule dał nam znać, że po prostu nie daje rady. Ale jak chodzi o sam film, powiedział, że od czasu, gdy trwa daily, cały czas ma problemy ze snem, ogólnie z przemęczeniem, dodatkowo także zmagając się z problemami zdrowotnymi, w tym przewlekłym krwawieniem z nosa tak naprawdę codziennie, o którym mogliśmy już słyszeć jakiś czas temu, co oczywiście wzięło się z tego, że no ma po prostu problemy z przegrodą nosową, dokładniej jest ona krzywa i chyba zapchana, ciężko w zasadzie powiedzieć, no bo szczegółów jakoś specjalnie nie podał, ale to co ważne, no będzie miał on operację i w zasadzie już miał ją mieć, jednak przez chorobę, no wykonanie jej było po prostu niemożliwe. No i wiecie, to jest takie koło, bo teoretycznie właśnie przez to, że ma te problemy z nosem, wiąże się to z problemami z oddychaniem, przez co organizm cały czas jest wycieńczony, no bo wiadomo, brak snu to naprawdę duże zmęczenie dla organizmu, musi mieć jakąś regenerację, a to wszystko prowadzi do przewlekłych chorób i ciągłych przeziębień przez bardzo mocne osłabienie organizmu i po prostu zwyczajnych, codziennych chorób, no powalone. No i jak wiadomo, może niezbyt ostatnimi czasami pozytywnie o czajniku mowa była, związane to było oczywiście z akcją odejścia Ostrego, to mimo wszystko fakt faktem jest to, że co by nie mówić, robią oni coś naprawdę potężnego, bo to naprawdę nie jest coś łatwego na taką skalę z takimi filmami, które są naprawdę dobrze zrealizowane. Wraz również z tym, że mają założone, że będzie ono trwało ponad rok, więc no domyślam się, że nie jest to proste. A takie sprawy i problemy zdrowotne, z jakimi zmaga się na przykład aktualnie Czajnik, jako również głowa projektu i główny twórca, na pewno w realizacji tego całego planu nie pomagają, a powiedziałbym, że kolosalnie obciążają i tworzą jeden wielki kłopot na dużą skalę. No, nagrywanie codziennie to nie jest łatwa sprawa, to jest wiadome, jednak akurat tutaj już tłumaczenie, wiecie, jak tu Czajnik powiedział w tym filmie, spróbujcie sami, to jest tak ciężkie i tak dalej, i tak dalej. No nie wiem, po co tak bardzo to zaznacza, w sensie myślę, że każdy o tym wie, wielokrotnie to twórcy powtarzają, jak to ciężkie jest i bo to jest ciężkie, ale no wiecie, no są ludzie, co pracują jeszcze ciężej, no i no nie chwalam się tym publicznie, w sensie nie, <laughs> no, nie oczekuję jakoś, nie wiem, komentarzy współczujemy ci, że jesteś milionerem i robisz filmy na YouTube'a codziennie. Oczywiście nic nie sugeruję, bo on nawet powiedział, że no, nie wiem, no może tylko ja odczuwam taki nacisk na widza, on powiedział, że nie chce, aby go klepali po głowie, ale no generalnie no taki wydźwięk to ma i nie wiem, po co to mówi. Dobra, pomijamy to po prostu, okej? Tego nie było, bo to była lekka odklejka ewidentnie. Faktycznie można tutaj współczuć, ale to problemów zdrowotnych i ja tutaj na przykład bardzo współczuję, no ale takie przypominanie o tym, jak ciężkie jest to daily i tak dalej, no to jest to średnie, no bo raczej większym problemem aktualnie jest ten problem ze zdrowiem i, i myślę, że o to bardziej należy się obawiać niż no to, że jest to daily. Jeszcze raz przypomnę, jest to wciul ciężkie, ale no w końcu sami to zrobili. Nikt im nie kazał robić daily, nie? Dobra, kończąc ten temat, mówi on również, że ten film jest po to, aby widzowie po prostu wiedzieli o tym wszystkim, bo są tego wszystkiego częścią. Także co odczuwa za problem to miejsca publiczne, że odczuwa dyskomfort i takie przytłoczenie, gdy wiadomo, większość ludzi na ulicy go zna, wytyka palcami, śmieje się, no nie ma takiej anonimowości. No jest to w zasadzie problem, z jakim zmaga się raczej większość bardziej znanych osób w internecie, więc to żadna nowość. Lecz mimo wszystkich negatywów dalej zapewnił.
Ostatnio mam gorszy okres, ale wiem, że zrobimy to daily, choćby nie wiem co. Choćbym miał skończyć w szpitalu już na stałe po daily, to zrobimy to daily. Wiem, że tak nie będzie, bo wiem, że moje ciało lekko odpocznie, przejmą troszkę jakąś część moi przyjaciele i ja wrócę z jeszcze większymi siłami, ale wiem, że dowieziemy to daily.
A więc co, podsumowując, życzę zdrówka, no i w zasadzie tylko tego, no bo to jest najważniejsze, co by nie było. I widzowie, chciałbym wam już powiedzieć, że to tyle z dzisiejszych newsów, ale mam coś dla was, tak? Nowy kebabik lokalny, widzowie, mieszany, mieszany, testujemy. Uj, fajny. A więc to by było z dzisiejszych newsów, widzowie, na tyle. Żegnam was z pięknym kebabikiem, który jest naprawdę smaczny. Widzimy się już za niedługo.